Nie wiem, czy dobrze widać napis na mojej koszulce. Tutaj jest napisane F normal, I want magic, ale niestety magia to nie jest coś, co znajdziemy w tej produkcji. Kleks i wynalazek Filipa Golarza to najnowszy film fantasy w reżyserii Macieja Kawulskiego, który jest odpowiedzialny również za pierwszą część, jaką była Akademia Pana Kleksa. W rolach głównych w tym filmie ponownie, jak w przypadku pierwszej części, zobaczymy Antoninę Litwiniak i Tomasza Kota. Oprócz nich po ekranie przewiną się Konrad Repiński, Piotr Fronczewski, Sebastian Stankiewicz czy Agnieszka Grochowska, a wśród nowych, aczkolwiek znanych twarzy zobaczymy Janusza Chabiora, Monikę Brodkę czy Katarzynę Nosowską. Ada Niezgódka wraca do Akademii, żeby rozwikłać tajemnicę pochodzenia swojego przyjaciela Alberta. W tym samym czasie profesor Kleks wyrusza do świata realnego, żeby odnaleźć przyjaciela sprzed lat. Okazuje się, że oba te tropy prowadzą do dawnego absolwenta Akademii, Filipa, zwanego Golarzem. Srogo ze sobą walczyłam, żeby zdecydować, czy pójdę na ten film do kina, czy też nie. Bo Akademię Pana Kleksa, remake w reżyserii Macieja Kawulskiego, zobaczyłam jakieś pół roku temu na Netflixie, bo film tak patrzył na mnie i patrzył, że w końcu zdecydowałam, że go obejrzę. I było to jedno z najbardziej obrzydliwych, gównianych i beznadziejnych doświadczeń, jakie przeżyłam w tym roku, który dobiega końca. Tak więc przyznam się szczerze, totalnie nie spieszyło mi się, żeby iść do kina na drugą część, ale pomyślałam sobie, może chociaż spieniężę moje cierpienie i chociaż się trochę oczyszczę dzięki temu. Zwłaszcza, że przed seansem Mufasy Króla Lwa, którego recenzję możecie zobaczyć na moim kanale, zobaczyłam trailer do Kleksa i wynalazku Filipa Golarza i przyznam się szczerze, trailer wydał mi się być lepszy i bardziej składny niż Akademia Pana Kleksa, którą jeśli miałabym energetycznie połączyć z jakimś kolorem, to ewidentnie byłby to kolor brązowy. Nie wiem, czy łapiecie, bo to gówno. I powiem wam tak, jest trochę lepiej, ale dalej nie jest dobrze. Jesteśmy, uch, jesteśmy daleko od tego, żeby było dobrze. Jak ktoś ogląda mój kanał od dłuższego czasu, to wie, że ja tak od czasu do czasu wrzucam tekst w stylu, że ja ogólnie to oglądam mało polskich filmów, bo ogólnie nie podoba mi się polska kinematografia i ten film zasadniczo tego stanu rzeczy na pewno nie zmieni. Tak jak i nie mogła tego zmienić poprzednia część, która była tworem jak z TikToka, porąbanym na kawałki, poszatkowanym, bez scenariusza, bez jakiejkolwiek progresji bohaterów, bez jakiegokolwiek charakteru tychże bohaterów. Wszystko było płaskie, wszystko było koszmarne, wyciągnięte z dupy. W ciągu pierwszego pół godziny filmu chyba Szpak Mateusz powiedział pięć żartów o kupie. I tutaj nie bądźmy świętoszkami, ja lubię żarty o kupie, ale nie kiedy jest ich tyle i są takie, za przeproszeniem, gówniane. Także naprawdę, film Akademia Pana Kleksa to jest jedno z doznań, których nienawidzę całym swoim jestestwem i przez to trochę nie mogę <laughs> uwierzyć, że jestem tutaj, siedzę przed kamerą i obejrzałam drugi film z tej serii.
I to też w ogóle nie jest spowodowane tym, że ja mam jakąś nostalgię w stosunku do tej starej Akademii Pana Kleksa z Fronczewskim w roli głównej. Bo nie, przyznam się szczerze, nigdy nie widziałam żadnego z tych filmów. Po pierwsze, jakoś po prostu się tych filmów u mnie nie oglądało, a mogłabym ten film odziedziczyć gdzieś po moich rodzicach, ale oni nigdy przy mnie nie oglądali tego filmu. A po drugie, wydaje mi się, że moja mama po prostu stwierdziła, że to nie jest film dla mnie, bo ja pewnie bałabym się jak diabli tych cholernych wilków i pewnie miała rację, bo ja boję się do tej pory naprawdę byle pierdół. Co jest bardzo śmieszne, biorąc pod uwagę, ile horrorów oglądam rok do roku. I nawet też nie mogę powiedzieć, żebym była jakimś wielkim apologetą, wielbicielem, fanem książki, jaką jest Akademia Pana Kleksa, bo tak, oczywiście czytałam, bo to była lektura szkolna, jak byłam w podstawówce, ale nie pamiętam tego, żeby to było jakieś wybitnie przyjemne doznanie. Może po części winę tutaj ponosi to, że byłam wtedy potwornie chora, jak czytałam Akademię Pana Kleksa, to akurat pamiętam, bo przez to, że mi nie przychodziło, to moja mama stwierdziła, że da mi obrany ząbek czosnku i powiedziała mi, zjedz go w całości, bo on ma dużo antybiotyków, to na pewno poczujesz się lepiej i jak go pogryzłam i połknęłam, to tak szybko pobiegłam do toalety go zwrócić. Więc fakt, że to jest takie moje najintensywniejsze wspomnienie związane z Akademią Pana Kleksa, mówi dużo. Także wynalazek Filipa Golarza. Może przejdźmy do tego, bo nigdy stąd nie wyjdziemy i zostanę tutaj już na zawsze. Jest to film przynajmniej o klasę lepszy niż film poprzedni, czyli dalej jesteśmy w szambie, ale już pływamy po jego wierzchu. To, co na pewno można powiedzieć na plus tego filmu, to jest to, że stroje są bardzo ładne, bardzo podoba mi się strój Ambrożego Kleksa złożony z zamków. Jest to bardzo estetyczne, bardzo fajne i bardzo pasujące do postaci. Standardowo wystrój Akademii jako taki jest całkiem fajny, miły dla oka. To, co otacza Akademię, też jest całkiem ładne, całkiem przyjemne, aczkolwiek tych elementów jest o wiele mniej niż w części poprzedniej, nie wiem dlaczego. No i też rzeczą, którą w sumie mogłabym policzyć na plus, jest rola Tomasza Kota. Na dobrą sprawę to pan Kleks w interpretacji Kota znajduje się zarówno po stronie pozytywów odnośnie tego filmu, jak i negatywów, ale o tym za moment. Ale szczerze, ja się dobrze bawiłam w momencie, kiedy oglądałam Ambrożego Kleksa i te jego jakieś głupie <laughs> wygłupy i durne rzeczy, które on robił, bo może nie miały sensu, może były troszeczkę zbyt różne od charakteru, jaki powinien prezentować pan Kleks, który jest profesorem, a zachowuje się jak absolutny debil. To jeszcze ogólnie jego działania tak naprawdę jak dla mnie to nie miały w ogóle sensu. Ale tak, moment, w którym Tomasz Kot był na ekranie, to, to były najlepsze moje momenty związane z tym filmem. No i też trzeba powiedzieć, że w stosunku do poprzedniej części tutaj przynajmniej jest jakaś fabuła, bo oglądając Akademię Pana Kleksa miałam wrażenie, że oglądam zbiór filmików z TikToka, które co chwilę po prostu zmieniają zdanie, czym są. Znacie ten tryb, jak instalujecie TikToka i przez i przynajmniej jeden dzień musicie scrollować jakieś badziewie, zanim TikTok się nauczy, co tak naprawdę was interesuje, to tak czułam się oglądając ten film. Z tym, że u kresu jegoż nie znalazłam niczego, co by mnie interesowało. No i teraz pomówmy O tych rzeczach, które w tym filmie mi się nie podobały. Ogólnie to mogło być lepiej, bo tak jak powiedziałam, przynajmniej jest tutaj jakaś fabuła. Na samym początku jest lista zasad, którymi rządzi się magia w świecie Pana Kleksa i cały konflikt, który tutaj przebiega, bardzo obraca się wokół tych reguł. Więc okej, może to jest zabieg bardzo prostacki, że w pierwszych dwóch minutach już dowiadujemy się mniej więcej, jaki będzie konflikt i w którą stronę to będzie szło, jaki będzie główny problem bohaterów, ale z drugiej strony wolę coś takiego niż ten poszatkowany TikTok style poprzedniej części. W poprzedniej części konflikt pochodził tak jakby z zewnątrz, w tym filmie bardziej konflikt jest wewnętrzny, więc myślałam, że będzie to pretekst do tego, żebyśmy spędzili więcej czasu z bohaterami, lepiej ich poznali, że wszystko się jakoś tak wykształci, będzie trochę bardziej mięsne w stosunku do poprzedniej części. Ale niestety tak nie było. Dalej film jest daremny, przede wszystkim jeśli chodzi o bohaterów. W tym filmie ponownie spędzamy dość dużo, chyba więcej czasu niż w poprzedniej części z Adą i Albertem. I oni są bardzo dziwnym zestawem dwóch bohaterów. Ogólnie Ada potwornie denerwuje mnie jako postać i jest mi bardzo przykro względem panny Litwiniak, że po pierwsze musiała pracować z takim scenariuszem, że po drugie reżyserował ją w taki, a nie inny sposób Maciej Kawulski, a po trzecie, nie powiem tego trzecie, bo musiałabym powiedzieć coś, co uważam, że byłoby bardzo krzywdzące w stosunku do każdego dziecięcego aktora, czyli to, że po prostu ona nie jest w stanie tego sprzedać. Ale tak naprawdę myślę, że winę tutaj głównie ponosi scenariusz i reżyseria, bo wszyscy grają tak naprawdę praktycznie tak samo beznadziejnie. Więc to nie może być kwestia aktorów, tylko to musi być kwestia czegoś zewnętrznego. Także Albert i Ada, dziewczynka i jej cyberchłoptaś. Nie wiem, po co jest cały ten jej zaszyw z tym, że ona chce go tak jakby uleczyć, uzdrowić i, i zakończyć jego historię tak, jak kończy się historia Pinokia, bo tak naprawdę nie do wielu rzeczy się to sprowadza. Bardzo denerwują mnie różne scenariuszowe wstawki, przy czym jedną sobie nawet zapisałam. Ada w pewnym momencie powiedziała swojej mamie na temat Alberta: na początku myślałam, że Albert jest spektrum autyzmu. Ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach mówi się o takich sprawach, nie mówię, że to źle, ale wsadzenie tego w taki sposób, w takim miejscu, w takich, a innych okolicznościach uważam, że jest tragicznie złe i to tylko daje Wam taki smaczek tego, jak okropny jest scenariusz do tego filmu. Ogólnie z postacią Ady mam taki problem, że ona tak naprawdę nic nie robi. Okej, znaczy inaczej, ona robi rzeczy, tylko to nie są rzeczy, które robi własnymi rękami, tylko ona głównie chodzi do innych ludzi prosić, żeby zrobili coś, bo ona tego nie jest w stanie zrobić. W filmie tak naprawdę chyba są dwie takie sytuacje, gdzie ona faktycznie bierze sprawę w swoje ręce i coś robi. Jedna ma związek z grzebaniem w ustawieniach Alberta w jego głowie, a druga ma związek z czymś, co dzieje się w trzecim akcie. A oprócz tego to ona tak naprawdę chodzi i mędzi ludziom, żeby robili za nią różne rzeczy. Ale jeśli chodzi o innych bohaterów, to też powiem szczerze, nie jest dużo lepiej, bo tak naprawdę rzeczy, które się dzieją, to w dużej mierze tym bohaterom się tak przydarzają, bo ciężko powiedzieć, żeby oni aktywnie podejmowali jakieś decyzje i czynili jakieś kroki. Wyjątkiem tutaj jest Ambroży Kleks, ale tak jak powiedziałam, to z nim problem jest taki, że on zachowuje się po prostu jak mega straszny głupek, a tak naprawdę jest profesorem, więc powinien mieć jakąś taką mądrość na temat świata, nawet jeśli to jest świat realny, którego on nie cierpi, więc może mieć Na jego temat troszeczkę mniejszą wiedzę, ale jednak powinien jakoś sobie radzić. Ale z drugiej strony, tak jak powiedziałam, nie mogę się na to aż tak bardzo zrzymać, bo to były te sceny, które dostarczyły mi najwięcej radości. I jest Mateusz, który w dalszym ciągu opowiada żarty o gównie, przy czym jest ich mniej, bo chyba tylko dwa na cały film, ale jego rola tutaj sprowadza się do tego, że on łazi po akademii i puszy się jak paw, bo on teraz pod nieobecność pana Kleksa będzie zarządzał akademią i tak naprawdę gówno robi. Jego rola w tym filmie już się skończyła, bo jego ark zakończył się w poprzedniej części, więc on tak naprawdę tylko tutaj jest i wszystkich denerwuje i wszystkim przeszkadza. Jedyna taka dziwna, ciekawa, ale w sumie nie do końca rzecz, która przytrafia się w kontekście jego postaci, to jest to, że w pewnym momencie wskakuje nam taki raperski teledysk, w którym jest właśnie ten Mateusz, który jest krótki, dość szybko się kończy i pasuje tak naprawdę do całości jak pięść do nosa, ale wyrwało mnie to trochę z otępienia i takiego ogólnego poczucia, że mam ochotę podgryźć sobie żyły. Jest jeszcze Filip Golarz, grany przez Janusza Chabiora, który okej, jest czarnym charakterem, przynajmniej z wyglądu pozującym na Sarumana, ale nie jest ani straszny, ani groźny, ani jakiś zbyt diabelski, ani motywacji nie ma za bardzo jakiejkolwiek dla mnie zrozumiałej. I nie chcę tutaj dawać się w jakieś wielkie spoilery i też nie chcę być jakaś bardzo niesprawiedliwa w stosunku do Chabiora, który jednak zagrał czarnego charaktera w filmie, który jest de facto dla dzieci, więc to też nie może być jakiś nie wiadomo jaki czarny charakter i nie wiadomo jakiej motywacji. Chociaż teraz jak to powiedziałam, to w głowie zobaczyłam sędziego Frollo, więc hmm, więc jednak można być czarnym charakterem po bandzie w filmie, który jest dla dzieci. Ale w ogóle nie rozumiem jego motywacji i jego fiksacji na tym, żeby się mścić jakkolwiek na Kleksie, skoro de facto przynajmniej w filmie Kleks mu tak naprawdę nic nie zrobił i mógłby mieć wąty do innych osób, które się znajdują i mścić się na tych innych osobach, zwłaszcza że mógłby to zrobić moim zdaniem bardzo łatwo, ale nie mogę o tym mówić, bo spoilery. Ale, ale jednak tego nie robi. No i jest jeszcze Ksela, która jest grana przez Monikę Brodkę, która moim zdaniem jest totalnie niepotrzebną postacią, bo ona tak naprawdę nie robi tak naprawdę nic. Moglibyśmy pozostać przy Albercie. Może Albert miałby też coś do roboty dzięki temu. Taki pomysł. I ogólnie jeśli chodzi o scenariusz tego filmu, to ja po pierwsze nie rozumiem, dlaczego wątek Ady i Alberta i wątek Ambrożego Kleksa nie może być tak naprawdę jednym wątkiem, skoro teoretycznie chodzi im o to samo, a myślę, że jeśli Ada wybrałaby się z Kleksem w tę podróż, to mogłoby to dalej być dziwaczne i lekko zabawne, a miałoby przy okazji więcej sensu, bo Ada trochę lepiej zna się na świecie rzeczywistym niż, niż Kleks. Ale jednak decydujemy się na to, że Kleks radzi sobie sam i łazi sobie nieporadnie sam, podczas gdy Ada tak naprawdę nie robi za bardzo nic, a jest tutaj nobilitowana do bycia drugim głównym bohaterem, jeśli nie główniejszym bohaterem, pomimo tytułu. Też jestem całkiem zaskoczona tym, w jaki sposób ten film kontrastuje świat wyobraźni i świat technologii. Z jednej strony jest to ciekawe, z jednej strony daje to jakieś podłoże do jakiegoś konfliktu, do jakichś elementów nawet komediowych, ale po pierwsze uważam, że to troszeczkę jest smutne, Że film oscylujący wokół wyobraźni i Akademii Fantastycznej Pana Kleksa musi uciekać się do technologii i nowoczesności, a z drugiej strony, i to jest zasadniczo coś, co ja powtórzę po kimś, kogo recenzję czytałam, to zgadzam się w pełni, to demonizowanie technologii, która tak naprawdę jest teraz codziennością każdego dziecka, jest bardzo dziwnym pomysłem i wydaje mi się, że po prostu nie działa w kontekście młodszego pokolenia, alfa, czy jakkolwiek byśmy ich teraz już nie nazwali. No i przy okazji, co, co było dla mnie jeszcze dodatkowym strzałem w stopę, to jest to, że druga część filmu, a zwłaszcza trzeci akt, jest potwornie nudny, jest potwornie wolny. Bohaterowie stoją i gadają do siebie, nikt nic nie robi. Ja czekałam, aż ktoś wreszcie weźmie łopatę i kogoś zdzieli przez łeb, bo to autentycznie rozwiązałoby całą masę problemów. W filmie pojawiają się postaci z poprzedniej części. O, przybyła kawaleria, srutututu. Oni nic nie robią. Nikt tutaj nic nie robi. Ludzie stoją i do siebie mówią. W ogóle cały ten zaszyw trzeciego aktu, to co chce zrobić Filip Golarz, przynajmniej w sześćdziesięciu procentach jest absolutnie pozbawione sensu. Z jednej strony robimy z tego jakiś taki event, który ma skończyć uniwersum, zagrożenie level Thanos, a tak naprawdę to jest ranka, którą można zakleić plasterkiem z jednorożcem i wszystko będzie git. Tak jak powiedziałam, jest lepiej. Kleks i wynalazek Filipa Golarza to nie jest aż taka kaszana jak poprzednia część moim zdaniem, ale powiedzmy sobie jedno, o ile pierwsza część wyglądała, jakby napisał ją ktoś, kto dopiero poszedł na kurs kreatywnego pisania, tak ta część wygląda, jakby napisał ją ktoś, kto jest od miesiąca na tym kursie kreatywnego pisania i nie był na przynajmniej jednych zajęciach. Więc tendencja tak jakby jest wzrostowa, ale nie wiem, czy moja cierpliwość jest w stanie wytrzymać to, jak wolno się to wszystko polepsza. I wydaje mi się, że w tym wrażeniu nie jestem odosobniona, bo siedziałam na sali, na której było naprawdę dużo ludzi, bardzo dużo rodziców z dzieciakami przyszło do kina zaraz po świętach i nie śmiał się praktycznie nikt. Może dwie kobiety gdzieś tam z tyłu w rzędzie daleko za mną się gdzieś tam podśmiechujkowywały z jakichś takich rzeczy, które bardziej były skierowane do tej starszej części publiczności, a z dzieciaków nie śmiał się nikt. Była po prostu cisza, było martwo. Nawet żarty o kupie już nie działają. Także tak, film jest trochę mniej tiktokowy niż poprzednia część. Jest w nim jakaś fabuła, ale jest to fabuła w dalszym ciągu cienka jak sik pająka. Postaci są absolutnie nieangażujące. Świat nie jest w ogóle magiczny. Fabuła totalnie się nie klei, a jeśli się klei, to minimalnie, to na gumę do żucia. Więc ogólnie jest źle. Ogólnie moje wrażenie, że polskie kino to nie jest dla mnie kino, tylko się pogłębia. Nie przyznam się szczerze, bardzo szanuję ludzi, którzy jakimś dziwnym trafem dalej trwają w tej takiej polskiej kinematografii. Chcą dalej oglądać te filmy i nie przeszkadza im to, Że tak naprawdę bilans tego, jakie moim zdaniem filmy dostajemy w Polsce, są naprawdę słabe. Okej, zdarzają się jakieś diamenty, ale moim zdaniem zdarzają się za rzadko. A nikt mi nie powie, że w naszym kraju nie mamy kreatywnych twórców, nie mamy dobrych aktorów, którzy byliby w stanie zrobić coś naprawdę wow. Ja wiem, że możecie się ze mną nie zgadzać, ja wiem, że możecie mi powiedzieć, że ja się tak naprawdę nie znam, bo oglądam mało polskich filmów i oglądam głównie tylko jakieś hollywoodzkie gnioty i jakieś bardzo dziwne, niszowe horrory, więc tak naprawdę nie powinnam się wypowiadać, ale przyznam się, lata oglądania polskich filmów nauczyły mnie, że ogólnie to nie jest za dobrze i Kleks i wynalazek Filipa Golarza to nie będzie film, który zmieni moje zdanie na temat tego, co się aktualnie wyprawia w polskiej kinematografii. I z tego miejsca Was proszę, błagam Was wręcz na kolanach, jeśli jest jakiś polski film nowy, nie sprzed dwudziestu trzydziestu lat, który jest naprawdę zarąbisty i urywa dupę, to błagam, polećcie mi go w komentarzu, bo ja mam wrażenie, że jedyne, czym dysponujemy w tym momencie, to są właśnie takie wynalazki Filipów Golarzy i jakieś głupie komedie dostępne na Netflixie. I parę filmów historycznych pokazujących, jak to Polska cierpi, jest mesjaszem narodów. A tymczasem Kleks i wynalazek Filipa Golarza dostaje ode mnie ocenę trzy na dziesięć i naprawdę jest mi bardzo przykro, że musi nas spotykać coś takiego okropnego jak właśnie ten film. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, zostańcie na moim kanale, obejrzyjcie jeszcze filmik albo dwa, bo na tej podstawie YouTube będzie wiedział, że treści przeze mnie tworzone są wartościowe i będzie je popychał dalej w algorytmie. Także jeszcze raz serdecznie się polecam. No i co? Do zobaczenia następnym razem.